Cześć, nazywam się Paulina Wojciechowska. Jestem trenerką medyczną kobiet w ciąży, jestem przewodniczką kobiet do świadomego i aktywnego porodu. Dzisiaj z moim dzieckiem opowiem Ci o tym, że poród to jest ruch, oddech, emocje i Twoje dziecko. Poród to jest ruch, ponieważ następuje skurcz. I tak jak mamy skurcz, który na przykład łapie Cię w łydkę, no to co robisz? Ruszasz się, zaczynasz gdzieś tam ruszać stopą, masować to. I to samo dzieje się w porodzie. Kiedy łapiecie skurcz, przy porodzie akurat łapiecie skurcz w macicy, to wystarczy się poruszać, żeby on szybciej minął i żeby był mniej bolesny. Poród to jest również oddech. I przećwiczona praca oddechowa w czasie ciąży pomoże Ci przetrwać poród tak zupełnie świadomie. Pomoże Ci w tym, żeby Twoje dziecko pozostało cały czas dotlenione. No i również będzie minimalizowała Twoje bóle porodowe. No i w końcu poród to jest dziecko. Tak? Dziecko też bierze udział w porodzie, je też boli. No i wyobraź sobie, że jesteś w brzuszku u mamusi, tak jak Twoja dzidzia teraz jest u Ciebie w brzuszku i jest tam jej cieplutko, tak głaszczą wszyscy, ładnie, miło mówią, jest słodziutko, karmią i nagle ktoś Cię bierze i ściska. Ściska Cię i pcha Cię na dół. No to czujesz, że coś się dzieje, tak? I dziecko właśnie czuje, że coś się dzieje, że nastąpił poród, że idzie na spotkanie z Tobą. Dlatego poród to jest właśnie ruch, oddech, dziecko, no i oczywiście Twoje emocje. Bo jeżeli Ty pójdziesz do porodu przygotowana, świadoma tego, co się będzie działo z Twoim ciałem po kolei, co się wydarza w danym momencie, to będziesz po prostu spokojniejsza. Będziesz spokojniejsza, będziesz szczęśliwa, możesz się pozytywnie nastawić do tego porodu jako do cudu narodzin, na który czekasz 9 miesięcy i 9 miesięcy czekasz na spotkanie ze swoim dzieckiem. No i najważniejsze, jeżeli pójdziesz przygotowana do porodu, to pomożesz temu swojemu dziecku. Pomożesz dzieciaczkowi przyjść na świat. Będziesz współpracowała z personelem medycznym, no i dzięki temu ten cały poród minie tak, że Ty będziesz po prostu go miło, cudownie i wspaniale wspominała. I tym właśnie ja się zajmę. Chciałabym przeprowadzić Cię w następnych filmikach, oswoić Cię po prostu z porodem, pokazać Ci, że poród to może być naprawdę cudowne, fantastyczne przeżycie. To może być wspaniały cud narodzin, i na końcu którego spotykasz swoje dziecko.
Jeżeli będę mówiła, opowiadała różne rzeczy Wam w tych filmikach, tak? Rozłożę ten cały poród na czynniki pierwsze i jeżeli będzie coś dla Ciebie niezrozumiałego, będziesz miała jakieś pytania do mnie, to oczywiście możesz pisać do mnie, zadawać mi pytania. Tutaj na stronie Flow Motion Studio na Facebooku możesz do mnie pisać, się bardzo ucieszę, jak do mnie napiszesz i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!